Hej, z tej strony Jules i pokażę wam dzisiaj, jak grać Cypherem na włoskiej mapie Ascent. Bez przedłużania, zacznijmy od obrony site'u B. Najpierw wam pokażę mały tip na temat tego, jak stawiać poprawnie potykacze. Wystarczy, że będziecie to robić na kucaka i stawiacie na poziomie głowy. Wtedy nie ma opcji przez nie ani przeskoczyć, ani kucnąć. Pierwszy setup na site B. Pierwszy potykacz postawcie w tym oto miejscu, z wyjścia z B lobby. Drugi zaraz po wyjściu z marketu na ziemi, żeby go zniszczyć, trzeba albo przez niego przeskoczyć, albo w niego wejść. Teraz klatki. One way na wyjście z lobby. Musicie ustawić się na tej środkowej linii w stosunku do marketu, podejść, wymierzyć w róg baneru i rzucić. Drugi one way będzie z wyjścia z marketu. Podchodzicie do rogu, mierzycie mniej więcej w ten punkt co ja i rzucacie. Kamerkę postawcie prosto z wyjścia z marketu na tej ścianie co ja, wymierzcie tak, żeby na ostatnie piksele dało się postawić kamerkę i postawcie ją skacząc. W ten sposób będzie nieco wyżej, niż normalnie by się dało. Z takim setupem możecie grać z tyłu tego pomieszczenia z dźwignią. Jak będą przeciwnicy nadciągać z lobby, to macie pod to one way, jak z marketu, to pod to też macie one way. Drugi setup na site B. Pierwszy potykacz stawiacie przy tej dźwigni. Drugi tak samo jak wcześniej przy markecie. Klatkę tym razem stawiacie normalnie przy wejściu z lobby B, drugą przy sajcie. Kamerkę stawiacie ponownie z marketu, jednak tym razem na tym banerze z B lobby w podskoku. Jest ją ciężko zniszczyć, niejednokrotnie przeciwnicy mogą jej nawet nie zauważyć. Z tym setupem najlepiej gra się z site'u. Jest on świetny do skanowania przeciwników. Jeśli atakujący będą wychodzić z marketu, to możecie ich łatwo przeskanować dzięki potykaczowi. Jak ktoś będzie szedł zamknąć drzwi, to również możecie mieć łatwego fraga. Jeśli potykacze już zostaną wykorzystane, to macie kamerkę, dzięki której możecie kogoś oznaczyć i ponownie zacząć wallbangować. Jak będziecie musieli nieco uciec z site'u, bo będzie znana wasza pozycja, to macie pod to dwie klatki. Pierwszy setup na site A. Pierwszy potykacz stawiacie od wyjścia z longa A w taki sposób, żeby kończył się na ścianie od strony site'u. Drugi od wyjścia z gardenu, tak żeby kończył się na ścianie, a nie w samej bramie. Ponownie mamy one way. Jest on dość prosty, bo nie trzeba się ustawiać jakoś na żaden piksel. Wystarczy, że podejdziecie pod to coś, wymierzycie w ten sam punkt co ja i rzucicie. Drugą klatkę dajecie na bramę. Kamerkę dajcie z heavenu obok tej rury na lewej ścianie, w podskoku, tak samo jak wcześniej. Macie w ten sposób wizję na longa, garden i site. Pod ten setup ustawcie się na generatorze. Jak będą wchodzić od longa, macie naprawdę dobrego one-way'a. Jak będą wchodzić od gardenu, to macie klatkę na ewentualne ich zatrzymanie, albo jak będą puszować, jest dużo mniejsza szansa, że zauważą potykacz i w niego wejdą. Drugi setup na site A. Potykacz taki sam jak wcześniej przy wyjściu z longa. Drugi przy wyjściu z gardenu, tylko tym razem dajecie go w drugą stronę. Co do klatek, to jest one way, tylko tym razem w innym miejscu. One way na bramę rzucacie w ten sposób, że tę kreskę po prawo od kamerki mierzycie na białą kropkę, która jest wyżej, i rzucacie. Drugą klatkę dajecie zwykłą na wyjście z longa. Kamerka tym razem z generatora, nie jest to łatwy skok, ale da się go nauczyć. Podpowiem tyle, że jak już jestem na generatorze, to po prostu kucam, żeby na nim łatwiej się utrzymać, bo czasami się wskoczy na róg. Kamerkę w rogu, dająca wizję na site.
Z takim setupem możecie grać na kilka sposobów. Pierwszy jest od tych boxów, gdzie one way na garden zadziała wręcz świetnie. Drugi z generatora, również one way przy puszowaniu może dużo zdziałać, a jak już powywołujecie presję na przeciwników, to możecie zmienić swoją pozycję na heaven. Dzięki kamerce i potykaczom możecie łatwo przeskanować przeciwników. Czas na przejście do ataku. Potykacze używacie do obrony flanków. Od A dobry będzie przy tym boksie, jednak on zadziała tylko w jedną stronę, jeśli ktoś będzie szedł z A. Jeśli to wasz team chce wchodzić na ten site, to lepszym potykaczem będzie ten od mida. Potykacz przy B dosyć standardowy, jednak jeśli gracie z Killjoy w teamie, to stawiajcie potykacz tam, gdzie nie ma wieżyczki waszego sojusznika. W ten sposób drugi zostawicie sobie do obrony site'u, który będziecie mogli postawić albo na spike'u, albo przy jakimś wejściu w site, nawet takie jak pokazywałem wcześniej na B, dzięki którym będziecie mieli szansę kogoś przeskanować. Klatki po stronie ataku są bardzo sytuacyjne. Raz będą dobre, żeby nimi obstawić site, innym razem będą dobre, żeby zająć jakiś obszar mapy. Przykładowo wasz Omen w teamie nie ma obecnie smoków, a zajmujecie mid. Możecie rzucić klatkę od spawnu broniących, żeby wejść do marketu. Kamerki stawiajcie po to, żeby sprawdzać jakieś zakamarki na mapie, na przykład w B-lobby, czy przy wyjściu z B-lobby. Jednak tutaj jest jedna ciekawa kamerka. Stawiacie ją przy tym oknie i widzicie, czy ktoś nie patrzy z marketu. Co prawda nie można nikogo w ten sposób oznaczyć, ale na szybkie sprawdzenie w marketu się nada świetnie. Możecie też choćby sprawdzić kamerką, czy nie puszują mida, a jak już zajmiecie site, postawcie ją tak, żebyście mogli się schować i patrzeć, co się dzieje na kamerce bez wychylania. Dzięki za oglądanie, możecie zostawić kciuka w górę, jeśli wam pomogłem, suba na kanale, jakiś komentarz, wiecie, chcę, żeby kanał się rozwijał. Do usłyszenia, hej!